Relacje pacjentek, postępowanie rzecznika i milczenie władz placówki 15 na żywo. Dziś zaczynamy od pytania, co się działo na oddziale 12 Gnieźnieńskiego Szpitala. Agata Wolna. Agresja, poniżanie, przymus. Żadne z tych zachowań nie powinno być częścią żadnej terapii. Wszystkie są na liście zarzutów pod adresem personelu Szpitala Psychiatrycznego w Gnieźnie. Relacje pacjentek zebrali i zweryfikowali dziennikarze tvn24. Oto fragment tej relacji. Wobec szpitala jest długa. Część już zdążyło potwierdzić Biuro Rzecznika Praw Pacjenta. Czy i jakie są tych ustaleń konsekwencje? O tym już za chwilę w relacji naszej reporterki. To ma być tylko formalność, ale to też znaczący polityczny ruch i ważny międzynarodowy gest. Dziś szefowie państw i rządów Unii Europejskiej oficjalnie zdecydują, czy przyznać Ukrainie status państwa kandydującego do wspólnoty. Dyskusja na ten temat rozpocznie się już za niecałe pół godziny. Dyplomatyczny sukces nie przekłada się aktualnie na sytuację na froncie. Tu to Rosjanie robią krok naprzód, próbują uderzyć na Siewierodonieck także od południa i zachodu i zamknąć ukraińską obronę w kotle. Tomasza Kanika pytamy teraz. W 15 na żywo dramatyczny wypadek we Wrocławiu. W wyniku kolizji dwóch aut jedno z nich wpadło na przystanek tramwajowy i uderzyło w 64-letniego mężczyznę. Ten niestety nie przeżył. Bartłomiej Ślak doprecyzuje szczegóły tego zajścia. Bartek, obaj kierowcy byli trzeźwi, a zatem mam wrażenie, że mówimy tu o kolejności, o kolejnych bardzo przykrych zdarzeniach, które utworzyły się w ciąg, powodując dramatyczny finał.
Wszystko na to.
Sejm odrzucił w czwartek przed południem obywatelski projekt ustawy liberalizującej przepisy aborcyjne. Proponowane przepisy zakładały m.in. prawo do przerwania ciąży do 12 tygodnia. Głosowanie poprzedziła pełna inwektyw dyskusja przy prawie pustej sali. Zamiast podnieść pensję, można zwiększyć liczbę godzin i w ten sposób adekwatnie nauczycieli wynagrodzić. To stanowisko wiceministra edukacji i jego pomysł na to, jak zatrzymać nauczycieli w szkołach i w zawodzie. Tomasz Rzymkowski tak mówił o tym w Radiu Z.